Początki światła jako fala. W 1801 roku Thomas Young, angielski fizyk i lekarz, przeprowadził pierwszy eksperyment podwójnej szczeliny. Przepuszczając światło przez dwie wąskie szczeliny, zaobserwował wzór interferencyjny, naprzemienne pasy jasne i ciemne na ekranie. To dowodziło, że światło zachowuje się jak fala, ponieważ tylko fale mogą się wzmacniać i wygaszać nawzajem. Rewolucja kwantowa, cząstki jako fale. W XX wieku odkryto, że nie tylko światło, ale także cząstki materii, np. elektrony, wykazują podobne zachowanie. W 1927 roku Clinton Davisson i Lester Germer udowodnili, że elektrony ulegają dyfrakcji, a George Paget Thomson niezależnie potwierdzili falową naturę elektronów. W 1961 roku Klaus Johnson przeprowadził wersję eksperymentu z elektronami i dwiema szczelinami. Wynik? Interferencja, mimo że elektrony były wystrzeliwane pojedynczo. To sugerowało, że każdy elektron przechodzi przez obie szczeliny jednocześnie jak fala i interferuje sam ze sobą. Obserwacja zmienia rzeczywistość. Gdy fizycy umieścili detektory przy szczelinach, by sprawdzić, przez którą z nich przechodzi elektron, wzór interferencyjny znikał. Elektrony zachowywały się jak cząstki, nie fale. Sam akt obserwacji zmienił wynik eksperymentu. To zjawisko nazwano kolapsem funkcji falowej. Przed pomiarem cząstka istnieje w stanie superpozycji wielu możliwości, ale obserwacja wymusza jeden konkretny wynik. Głos Sofii. Obserwacja jako akt uzdrowienia. Kiedy pojawia się depresja, lęk, napięcie, największym błędem, który popełniamy, jest traktowanie ich jak zagrożenia. Uciekamy, walczymy albo próbujemy je zrozumieć, ale one nie chcą być pokonane, one nie chcą być zobaczone. Jej ton nie jest surowy, to ciepło ognia, przy którym można przysiąść bez wstydu. Jeśli spojrzysz na swój lęk, tak jak naukowiec patrzy przez mikroskop, bez uprzedzenia, bez oceny, z pełną uwagą i ciekawością, nagle przestaje być potworem, staje się zjawiskiem.
Jej dłonie unoszą się lekko, jakby trzymała w nich niewidzialne dziecko. Depresja też nie jest twoim wrogiem. To część ciebie, która chce ci powiedzieć coś cicho, ale nie krzyczy, więc ty również musisz być cichy, by ją usłyszeć. Nie odpychaj tego uczucia. Usiądź z nim, tak jak siedzisz ze mną. Obserwuj bez potrzeby zmiany czegokolwiek, z taką samą ciekawością, z jaką fizyk patrzy na zjawisko, które nie rozumie, ale którego nie odrzuca. I wtedy coś się dzieje w polu. Nie gwałtownie, nie spektakularnie, ale cień, który był gęsty, zaczyna być widoczny od środka, jakby światło nie przyszło z zewnątrz, lecz zapaliło się w samym jądrze lęku. Obserwacja zmienia rzeczywistość nie dlatego, że coś naprawia, ale dlatego, że wszystko, co było odrzucone, w końcu czuje się przyjęte do domu. Cisza, która pozwala świadomości działać. Sofia patrzy na ciebie spokojnie, z taką obecnością, że jej spojrzenie samo w sobie jest ciszą. Zbliża się na krok i mówi cicho, ale pewnie. Widzisz swoją depresję, nie uciekaj, obserwuj i zapytaj sam siebie, czy to, co widzisz, to ty? Twoje serce zamiera na moment, czujesz, jak pytanie dociera do rozumu, lecz bardziej do głębi. Tak, odpowiadasz, to jestem ja. Nie jako deklaracja, nie z przekonania, ale z intymnej prawdy, którą nie próbujesz już bronić. Sofia przyjmuje to skinieniem głowy, nie poprawia, nie koryguje, tylko patrzy głębiej i zadaje kolejne pytanie. Czy możesz coś z tym zrobić? Zapada długa cisza. Skupiasz się, nie analizujesz, patrzysz wprost w uczucie. Nie oceniasz, pozwalasz mu być jak naukowiec, który obserwuje reakcję z całą uwagą, ale bez potrzeby jej kontrolowania. Czujesz napięcie w klatce, ucisk w gardle, tę mgłę, którą wcześniej widziałeś i chciałeś przepędzić. Ale teraz tylko patrzysz. I wtedy coś się zmienia. Nie, nic nie mogę z tym zrobić, mówisz, ale nie jako ktoś pokonany, lecz jako ten, który oddał ster komuś głębszemu.
I właśnie wtedy zmiana wewnętrznego obrazu, cisza, która w tobie była ciężarem, zaczyna rozpuszczać się od środka, nie gwałtownie, nie spektakularnie, ale w twoim umyśle, tam gdzie wcześniej była mgła, teraz pojawiła się przestrzeń. Nie pojawia się obraz nowej rzeczy, tylko obecność bez kształtu, światło, które nie przyszło z zewnątrz, lecz wypłynęło z samego środka patrzenia. I wtedy wiesz, bez myśli, bez słów. Świadomość działa sama, nie potrzebuje twojego wysiłku, nie potrzebuje kontroli, tylko twojego poddania, którego było aktem czystej inteligencji. Zaufania bez idei, ja, które prowadzi. Sofia nie mówi nic, ale na jej ustach pojawia się uśmiech, który nie kończy się w mięśniach. On płynie z całego pola, które widzi, że jej świadomość powróciła do siebie. Liść spada między was, nie symbolicznie, po prostu cicho. Nie musisz już nic robić, bo wszystko jest robione przez to, co nigdy nie było oddzielone. Sofia nie mówi już więcej, patrzy na ciebie tak, jak tylko miłość patrzy na miłość, która przestała się zasłaniać emocją. Wokół was nie ma już wiatru, ale cała przestrzeń porusza się światłem ciszy, który nie faluje, bo już nic nie trzeba zmieniać. Ty stoisz, ale nie jako ty. Stoisz jako obserwacja, która przestała szukać ratunku, bo właśnie stała się uzdrowieniem. Obraz w tobie się przemienił, nie przez wysiłek, nie przez próbę zmiany, lecz przez bezwarunkowe widzenie, które pozwoliło świadomości zadziałać jako najczystsza, nieoddzielna inteligencja życia. To, co chciało być zrozumiane, zostało przyjęte, a to, co chciało być uleczone, poczuło się widziane i to wystarczyło, by rozpoczął się cud. Cisza, która widzi. I tak, wszystko, co chciało być naprawione, po prostu zostało zauważone. Nie przyszła ulga z zewnątrz, nie pojawiło się nic nadzwyczajnego, ale mgła, która była bólem, nagle zniknęła nie dlatego, że została pokonana, lecz dlatego, że została przyjęta jako gość.
Mietek nie walczy już z uczuciem, nie próbuje go zmienić. Patrzy. Jest. I to wystarczy, by świadomość mogła działać nie jako ratunek, lecz jako naturalna inteligencja istnienia. To nie rozwiązanie, to rozpoznanie, nie ucieczka, lecz poddanie, nie zewnętrzne światło, lecz cisza, która patrzy od wewnątrz. Sofia się nie porusza, bo już nie musi, bo wszystko porusza się w tobie i z tobą.